Witam w kolejnym filmie. Nagram serię trzech filmów, w których pokażę trzy najlepsze darmowe antywirusy moim zdaniem. Na trzecim miejscu znajdzie się Microsoft Security Essential. <clears throat> Jest on w pełni darmowy. Jest on przeznaczony, można powiedzieć, do, do komputerów starszych, jeśli ktoś tak może to ująć. Jest bardzo lekkim antywirusem dla systemu, nie obciąża go praktycznie wcale. Aktualizacje wykonywane są bardzo często przez ten system, przez ten antywirus. Standardowo możemy sobie wykonać skanowanie szybkie, pełne lub niestandardowe. Jest oczywiście kwarantanna. Możemy sobie sprawdzić, jakie elementy są poddane kwarantannie. Skanuje nam ten system w poszukiwaniu wszystkich wirusów, rootkitów, trojanów, innych, innych rzeczy. Niektórzy mówią, że naprawdę ten antywirus jest dobrym antywirusem. Spotkałem się z różnymi opiniami. Możemy sobie zaplanować szybkie skanowania lub pełne skanowania na dni i godziny, które nam odpowiadają. No i jest to najnowsza wersja tego antywirusa. Mamy zaktualizowane, widzicie, definicję wirusów i ochronę w czasie rzeczywistym włączoną. Skanowanie przebiega normalnie, tak jak <clears throat> w każdym innym antywirusie. No i to jest chyba na tyle. Jest to, znalazł się on na trzecim miejscu w mojej tak jakby skali darmowych antywirusów, lecz najlepiej zabezpieczyć się jakimś płatnym antywirusem, choć nigdy w pełni nie będziemy chronieni nawet przez najdroższe antywirusy. To chyba tyle, co chciałem powiedzieć o tym antywirusie. Zapraszam do obejrzenia, oglądania innych filmów. Na drugim miejscu znalazła się Avira, a na pierwszym antywirus A V G. Dziękuję za oglądanie.